Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać tak na szybko, było o tym na galaktyczny kropka p l oczywiście, bo tam dużo newsów i świeżego materiału, który też nie pojawia się tutaj ze względu na po prostu na formę. Jak na przykład zdjęcia Galaxy Kazoom, jakby ktoś był zainteresowany, no ale przejdźmy już do sprawy. A mianowicie chodzi o to, że to, czego brakowało tak naprawdę w Galaxy Gear oraz w Gear dwa, Gear dwa Neo czy w Gear Ficie, to jest aplikacja, dzięki której moglibyśmy sterować na, jakby za pomocą zegarka właśnie nasze urządzenie. I tak, na początku Wam pokażę, gdzie możemy spotkać tą aplikację. No, oczywiście, aha, najlepiej będzie zrobić tak, że przejdziemy sobie tutaj i w tym momencie przechodzimy sobie do Samsung Apps. Ładuje nam się Samsung Apps, ok. I teraz, dobra, musimy, to jest akurat o tyle y, dziwnie zrobione, że musimy czasami wyłączyć Samsung Apps, jeżeli on był gdzieś w tle odpalony, żeby nam się po prostu włączył Samsung Apps, ten, ten od zegarka. No oczywiście możemy sobie tam przejść, wybrać to, ale chodzi o to, żeby przejść tutaj i znaleźć tą aplikację, która się nazywa... O, gdzie to jest? Słuchajcie, w ogóle tak a propos, bardzo dużo aplikacji doszło na tym Tizenie, naprawdę to się mnoży i tego jest bardzo dużo, więc warto zajrzeć. Tego jest naprawdę sporo i fajnie. Ale aplikacja, która jest no po prostu moim zdaniem rewelacyjna i, i tego brakowało i to było jakby to brakujące ogniwo w zegarkach, to jest właśnie Instant Settings. I generalnie o co chodzi? Instalujemy sobie to, ale możemy, jak już mamy zainstalowaną, robimy wyświetl aplikację w Gear. Nie wiem, czy tu się podświetla, czy się nie podświetla, w każdym razie tak. Mamy aplikację, oczywiście możemy sobie ją tam przesunąć wcześniej, ja na przykład mam tutaj i patrzcie, o co chodzi. Pobieranie informacji i teraz my decydujemy, co włączamy sobie na telefonie, a co nie. Tych opcji jest kilka. Podejrzewam, że kolejne aktualizacje jakby poprawią ten stan rzeczy, że dojdą tu jeszcze jakieś inne rzeczy, właśnie funkcje. No ale mamy Wi-Fi, lokalizację, dźwięk, transmisję danych i co jeszcze? Tryb blokowania i oszczędzanie energii. I naprawdę jeśli chodzi o Wi-Fi, właśnie o transmisję danych, o wyłączenie dźwięku na telefonie, bo nie wiem jak wy, ale ja często tak, że przychodzę do domu i telefon gdzieś tam po prostu sobie leży i nawet nie mam czasu na niego czasami spojrzeć, tylko patrzę na zegarku, czy coś przyszło ciekawego, czy nie. I tak naprawdę zobaczcie, no mamy włączony dźwięk, jest dźwięk włączony w, i teraz wystarczy, nie wiem jak to wam pokazać najlepiej, ale tak, wystarczy, jeżeli ja sobie tutaj kliknę na tym Dźwięk. Widzicie? Mamy wyciszony, wibracja, włączony. Wibracja, wyciszony, włączony. Możemy włączyć sobie Wi-Fi, które było wyłączone wcześniej. I za chwilę nam się tutaj połączy, przynajmniej powinno, jest połączona. Możemy włączyć sobie, wyłączyć sobie na przykład Wi-Fi i możemy wyłączyć sobie transmisję danych. Możemy z powrotem włączyć transmisję danych. Ok, tu jest informacja o tym, że połączenie tutaj sieci komórkowej i tak dalej, bla, bla, bla. I klikamy sobie OK, że się zgadzamy i na telefonie nam się zaraz pojawi i mamy transmisję danych. E, oszczędzanie energii, tryb blokowania, no to są takie podstawy tak naprawdę, ale kwestia jest tego taka, że to naprawdę działa i bardzo fajnie. E, fakt jest taki, że aplikacja jest zewnętrzna i ma jeden minus. E, w momencie, kiedy po prostu długo jest jakby odpalona w tle, no bo pamiętajcie, że jeżeli teraz na przykład wyjdziemy sobie, to jeżeli przytrzymam, to odpalają nam się wszystkie aplikacje, które mamy w tle otwarte, więc tego jest tam sporo. I, i czasami jeżeli ona za długo jest otwarta jakby w, tutaj w tle, no to ona, znaczy to szczególnie wtedy, kiedy na przykład odejdziemy z, z zegarkiem od telefonu i później wrócimy, połączy nam się tutaj Bluetooth, ale jakby ta aplikacja się nie odświeży. I w tym momencie czasami trzeba ją zamknąć i otworzyć ponownie. W każdym razie nie jest to jakoś tam bardzo uciążliwe. I moim zdaniem jest to świetna aplikacja i tego brakowało na, na zegarkach. I cieszę się, że to się pojawiło, bo tak naprawdę właściwie Gear dwa, no zresztą inne, mam nadzieję, że na Galaxy Gear też to trafi, bo to jedna, jednak aplikacje na Tizena są inne niż te przeznaczone na Androida w, w Samsung Apps. W każdym razie mam nadzieję, że to trafi i no dzięki temu moim zdaniem już Gear dwa jest naprawdę w pełni funkcjonalny i właściwie niczego mi nie brakuje, oprócz klawiatury tak naprawdę, żeby napisać jakąś krótką wiadomość. Skoro po prostu tutaj mamy możliwość wybierania i są jeszcze dodatkowo pokazane jakby alfabet, to dlaczego nie możemy za pomocą tego na przykład napisać es em es-a? No ale to jest kwestia, która mam nadzieję się unormuje później. Zapraszam do pobierania, przejdźcie sobie do tego Samsung Apps, tam jest sporo tego, naprawdę dużo się tego pojawiło. Dużo jest aplikacji płatnych, to fakt, ale jest też sporo aplikacji darmowych, jak kalkulator, ktoś pyta, o kalendarz jest darmowy, który synchronizuje się z, z Gmailem i z, z kontem Samsung. No naprawdę warto zajrzeć do Samsung Apps. Oczywiście przechodzimy sobie tutaj przez pasek i klikamy sobie Samsung Apps i już mamy aplikację dla naszego zegarka. Dzięki bardzo, dajcie znać, co myślicie, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.